je zdobyli, ale wolę mieć już je wcześniej. No. W ogóle nie zapisałem gry. No, trudno, to w takim razie zapiszemy teraz. Zostawimy Palace Midas już za sobą. Jeśli chodzi o save. No tutaj mamy jakieś pomieszczenie. Tutaj chyba trzeba było wodę. Chyba tutaj. Wyłączyć tą wodę trzeba było. Nie wiem, czy ja chcę tam iść na dół. Fajnym rozwiązaniem by było po prostu... O. To jest trochę takie oszukiwanie, przepraszam was. Oj. Nie wiem, czy tak można. <laughs> Naprawdę. Zaraz, a gdybyśmy byli tutaj. O, trzy nawet. Ale tutaj zwłok. Masakra. Apteczkę mamy. A na razie jeszcze nie chcę apteczek. Chcę zobaczyć, co jest. Co by było, gdybym ogólnie tutaj zszedł. Nie, no to nie jest oszukiwanie, przepraszam. Nie jest oszukiwanie. Myślałem, że to jest coś poważnego, że ja zrobiłem jakieś przestępstwo, że oszukałem grę, a to okazało się, że po prostu tak miało być. Teraz apteczkę mamy.
No, dobra. Dobra. I co tutaj takiego było? Kolce i szczur. Dobra. Zapis. Jakoś się udało. I no co? No i co? No i do wody. To chyba tutaj było. Chyba. Tak, to tutaj trzeba było opuścić poziom wody. Tak. Tutaj trzeba było opuścić poziom wody i co takiego można jeszcze zrobić? No wrócić się, muszę się wrócić. Opuścić tą wodę. O, za to mamy tutaj towarzystwo. Nie wiem, skąd ja w ogóle tutaj przyszedłem. Więc ja zobaczę tak, jak ja w ogóle się tam stąd wydostałem. Żeby nie marnować czasu na przyjście dalej. Przyjście z innego tak. Dobra, aha. Fakt, tutaj nie można jednak przypłynąć, ponieważ jak to zrobimy, to okaże się, że poziom wody jest za nisko i nie wydostaniemy się. No, niestety, więc musimy obniżyć ten poziom. No i co? No i nic. Będziemy musieli się wrócić. Błagam, tylko bez Piera. Ten gościu już mnie wkurza. Wkurza i irytuje.
No i mamy z powrotem nasz basenik. Teraz co możemy zrobić? To jest pytanie. Co możemy zrobić? Tam iść. Dobra. Tylko w których to drzwiach było? Tego to już nie wiem. Nie pamiętam. Chyba w tych po lewej. Tak mi się wydaje. Bardzo prawdopodobne. Bardzo, bardzo prawdopodobne. <clears throat> Przepraszam was, bardzo prawdopodobne. No. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem. Tak. To jest tutaj. I co? Dobra, i idziemy dalej. Wiem, że się powtarzam z tym i co, i idziemy dalej. Naprawdę was przepraszam. Ale no jak się gra i się koncentruje na jednej rzeczy, to trudno się skupić na drugiej. No i co za tym idzie, można się powtarzać. Ja naprawdę tego nie zamierzam robić dużo. Teraz w tym momencie są takie momenty, kiedy nie ma się nic do gadania. Nie ma się w ogóle tematów. Nie lubię takich sytuacji.
Au. Dobra. Nie pomyślałem, naprawdę, nie pomyślałem. Nie pomyślałem, więc jeszcze raz. Znowu. Doczekajcie sobie jeszcze tak. Jeszcze was trochę pomęczę. Lubię to. Lubię was męczyć. Torturować moim gadaniem. O! Lara teraz mnie zachwyciłaś. Cóż za emocje. No, dobra. Zapiszę. Zapiszę. Człowiek uczy się na błędach. Teraz będę zapisywać. O, teraz było dobrze. O, szczur. No i tutaj jest ten poziom wody, kiedy jest za wysoki. No ja do niego wpadłem, oczywiście, czemu nie? O. Oszczędzę wam bólu i nie będę kazał wam tylko patrzeć, jak się wracam. Tutaj nie było niczego ciekawego. Tylko ten silver key. Nie wiem, czemu nie chce się chwycić. Zapis. I co? I co? I co? Tam możemy iść. Albo tam. Nie wiem, po co tam iść. O, tam przecież możemy się wspiąć na górę. Tylko po co? Może jakieś apteczki w końcu napotkamy. No weź, proszę cię.
No i to chyba otwierało nam te drzwi.